Witamy, witamy. Wędrowne motyle z...
Cześć! Jesteśmy w Kolonii tym razem.
Jesteśmy w Kolonii, trzecim co do wielkości mieście w Niemczech, ale najstarszym, takim dużym mieście w Niemczech.
Nie wiemy, czy wiecie, bo myśmy się niedawno dowiedzieli, że Kolonia należy do czterech miast tak zwanych świętych.
Średniowiecznej Europy, obok no, znamienitego towarzystwa, bo chodzi o Rzym,
I o Konstantynopol.
Konstantynopol i Jerozolimę. Dziś, co prawda, miasto w dziewięćdziesięciu procentach, zwłaszcza jego centrum, jest zniszczone po bombardowaniach z drugiej wojny światowej, ale
To, co widzicie za nami, czyli słynna kolońska katedra, zachowała się, no zobaczcie sami.
myśmy tu przyjechali tak naprawdę głównie dla niej, czyli największego kościoła w Niemczech i jednego z największych na świecie. Z pewnością jednym z najstarszych rzymskich zabytków w Kolonii jest Brama Północna, która przetrwała tu od samych początków miasta, czyli od pięćdziesiątego roku.
Jednym z nielicznych dobrze zachowanych zabytków w Kolonii jest ratusz. Tak jak widać, jest to gotycki ratusz. Pod nim znajdują się wykopaliska, a tutaj widzicie, o, hucznie obchodzone jest wesele.
Lubimy miasta zwrócone z frontem do rzeki. Takim miastem jest Kolonia. Tutaj są bulwary nadreńskie, w tle niesamowity most Hohenzollernów. To jest salon miasta, na którym, jak widać, intensywnie spędzają czas mieszkańcy Kolonii, wykorzystując dobrą pogodę jesienną. Miasto warto zobaczyć z Deutzer Brücke. Tu jest e, wspomniany przeze mnie most Hohenzollernów. E, Hohenzollernów. Tutaj jest olbrzymi e, Ren. Tu widzicie, e, dokąd sięgała kiedyś woda w czasie Wielkiej Powodzi. A tu dwie najbardziej symboliczne wieże, czyli Kościół Świętego Marcina i katedra. A to co, chwyt reklamowy? Śnieg. Jeśli tak, to dobry.
Kolonia nie posiada tradycyjnego rynku, jednak jest tutaj taki plac nazywany Alter Market, czyli Stary Targ. Um, on jest, znajduje się rzut kamieniem dosłownie od targu rybnego nad Renem i tutaj koncentruje się życie miasta.
Kolonia Claudia Aria Agripibentum to była rozbudowana nazwa rzymskiej kolonii, największego miasta w północnej części imperium. Tutaj w podziemiach, tak zwane pretorium, widzimy na przykład e, pomieszczenia pałacu cesarskiego, który był największą siedzibą rzymskich cesarzy na półno- w północnej części imperium. Tutaj dosyć często rezydowali. To żaden bunkier, żadne, żadne schrony, coś <laughs> zupełnie innego, ciekawego. To nic innego jak Cloaca Maxima, czyli w miastach rzymskich główny kanał ściekowy, do którego wszystkie dochodziły. Dosyć mądry system. Każde miasto rzymskie było budowane w ten sam sposób, również w tej części, powiedzmy, podziemnej, sanitarnej. To naprawdę bardzo fajne miejsce, którego nawet nie zobaczycie we współczesnym Rzymie.
Uff. piętnaście minut wchodzenia na wieżę katedralną. To był najwyższy budynek Europy do czasu wybudowania wieży Eiffla. Do dzisiaj jest największą świątynią, najwyższą, przepraszam. Wybudowany w dwunastym wieku, długowany, tak, budowany tak naprawdę bardzo długo. Ostał się w czasie bombardowania Kolonii. Dzisiaj możemy go zwiedzać. W środku no, jest gigantyczna przestrzeń. E, relikwie Trzech Króli, krypty. Tutaj widzimy ogrom wieży, z której będzie widać całą Kolonię, gdzie za chwileczkę udajemy się na mały rekonesans widoku. No i tradycyjna kolacyjka. Mamy tutaj wursty. No na różne rodzaje są wursty podawane w Kolonii. To są akurat wiedeńskie, zbliżone do naszych parówek. Sos majonezowo, nie wiem jaki, chyba czosnkowy. Frytki. Są różne konfiguracje sałatkowe. No i mnóstwo piw. Są takie kolsznery, lokalne piwa. Nie wziąłem, ponieważ są tylko serwowane w szklankach trzydzieści trzy mililitry. To jest Paulaner.